Chociaż mało kto wróżył Kamili wytrwanie w nowej relacji, to są przesłanki, by wierzyć, że ona i Adam wciąż się spotykają. A może to tylko pozory? Oceńcie sami. Kamila to uczestniczka ósmej edycji Rolnik szuka żony, której wybory i zachowanie w show wzbudziło wśród widzów wielkie emocje. To, co zostało negatywnie przyjęte, to jej postawa wobec zaproszonych mężczyzn oraz wielkie niezdecydowanie i ciągła zmiana zdania. Gdy ostatecznie ku zaskoczeniu widzów wybrała Adama, wszyscy to przyjęli z ostrożnością, sądząc, że relacja pewnie nie przetrwa. Aktualna edycja Rolnik szuka żony trwa, więc nikt nie może zdradzić się z tym, czy pary wciąż są razem. Kamila razem z innymi uczestnikami show była obecna na nagraniu programu Jaka to Melodia. Pod zdjęciem, na którym pozdrawia fanów wraz z Elżbietą, drugą rolniczką z show, możemy przeczytać jej wymianę komentarzy z Adamem. Chłopak napisał, że nie poradziłby sobie najlepiej w programie, bo zna jedynie piosenkę z czołówki Rolnik szuka żony, magiczne słowa w wykonaniu Rafała Brzozowskiego. Kamila odparła, myślę, że ty to akurat byś sobie poradził znakomicie z tytułami i dodała buziaka. Czy to serdeczności zakochanych, a może jedynie przyjacielska wymiana zdań znajomych? Tego, czy ta relacja przetrwała dłużej i Kamila nie zmieniła zdania po raz kolejny, dowiemy się niebawem.